Jak reagujesz, jeżeli na spotkaniu ktoś ci od razu wręcza wizytówkę i widzisz, że rozmowa z automatu idzie w kierunku tego, żebyś coś od niego lub od niej kupił?
To zależy, w jakim jestem nastroju i ile mam czasu na poprowadzenie takiego spotkania. Czasami po prostu biorę tą wizytówkę, przyglądam się jej. Najczęściej rozumiem, dlaczego taka osoba to robi. Mam na myśli to, że ona po prostu nie ma doświadczenia, inaczej sobie wyobraża to, co nazywa networkingiem, niż ja to sobie wyobrażam, czy czego doświadczam. Uśmiecham się, dziękuję i po prostu odchodzę bardzo szybko, zamykając taką ewentualną rozmowę, która jeszcze temu towarzyszy. Natomiast jestem dość krnąbrną osobą i lubię się czasami trochę odpalić, ale to, tak jak powiedziałem, zależy często od jakiegoś nastroju i całej sytuacji. No i czasami zaczynam tą osobę wypytywać o różne rzeczy. Co takiego świetnego jest w tym biznesie, że ona uważa, że nie znając jej kompletnie, widząc ją po raz pierwszy, ja będę chętny wziąć tą wizytówkę i co więcej, no bo w głowie tej osoby najczęściej jest, tak rozumiem, to, że ja skorzystam z usług tej osoby, cokolwiek ona tam nie robi, czegokolwiek nie sprzedaje. No i pytam o to wprost. Dlaczego tak uważasz? Co jest twoją przewagą na rynku? Co jest twoim unique selling pointem? I reakcje tych osób są oszałamiające. Te osoby, tak sądzę, nigdy nie spotykają się z podobną reakcją i w ogóle nie są przygotowane na to, żeby realnie udzielić takiej odpowiedzi. One po prostu przychodzą i ja mam takie powiedzenie, że one grają w pokera wizytówkami, po prostu. One, wiesz, tylko rozdają te wizytówki, ale w ogóle nie są gotowe na to, żeby tam nastała jakaś
Interakcja.